Smutek. Do czego służy smutek? Smutek to bardzo ważna emocja. Smutek informuje nas o tym, że jakaś ważna wartość, coś co bardzo cenimy, zostało utracone. Smutek jest do tego, żeby płakać. Potrzebujemy opłakać stratę. W takiej bardzo rozbudowanej wersji jest częścią, smutek jest częścią żałoby. Jak umiera jakaś ważna dla nas osoba, to raczej bardzo normalne, że chcemy opłakać tą osobę, pożegnać się z nią. Tak naprawdę to przejście żałoby, doświadczenie smutku, chociaż w samej żałobie jest wiele innych emocji, ale nie będę teraz w to wchodził, doświadczenie smutku warunkuje powrót do życia, warunkuje powrót do innych emocji, a szczególnie do doświadczenia radości. Zauważ, jak doświadczasz smutku. Zapraszam Cię do takiego samego ćwiczenia, jak w przypadku złości. Zatrzymaj się na chwilę, przypomnij sobie sytuację, w której byłeś smutny, w której coś utraciłeś i przenieś uwagę na ciało i zauważ, jak doświadczasz smutku.